Dzielnie pośród nas, gdy walki przyjdzie czas.
Potęga i moc.
Siemano, z tej strony PolskiKabanos, jest dzisiaj ze mną Gumi Craft
Siemka.
i OlkaPL.
Siemka.
I dzisiaj będzie taki bardziej informacyjny odcinek, więc no. Więc nic, ale Gami, zaczynaj.
Dobra, no to w takim razie przejdziemy do sklepu, czyli przy okazji zrobimy też drugi quest.
Mhm.
Jak przejść do sklepu, co ogólnie nie jest skomplikowane.
Mhm.
Jesteśmy.
Time for a little retail therapy.
Tutaj są, że na początku mamy rzeczy specjalne, czyli te najnowsze itp. No nie?
Mhm.
Tak.
Później herosi, czyli oczywiście postacie, które można sobie kupować.
Mhm.
Nie jest to żadna zagadka.
Mhm.
Mission, czyli misje, takie misje, które możemy przechodzić, kiedy chcemy, a nie takie dzienne misje.
Tak.
Ogólnie misje też kręcimy, tylko że musi być też trochę informacji. Helicarrier to pokoje do naszego helicarriera, czyli takiego jakby domku, w którym mieszkają nasi bohaterowie. I też rzeczy i meble do niego oraz jedzenie dla bohaterów i to wszystko.
Mhm.
Cards to i zestawy, i questy kartowe, i karty chyba. Czekaj. Nie, kart nie ma. Ale tak, paczki kart i questy kartowe, czyli ogólnie można, w tych questach można sobie wygrywać karty, także, ale to innym razem.
Ale są paczki kart.
Goodies to takie paczki, jakieś takie o, fraktale można sobie kupować, różne potiony, expa, maskę tego, Bagmana i różne takie rzeczy.
Tak.
Agents only to rzeczy dla agentów, czyli dla VIP-ów.
Czyli tego nie mamy.
Właśnie. <gasps> Nie, błagam, nie mówcie, że ta misja jest tylko dla VIP-ów. Nie. Dobra. Bages to są te dodatki takie, że do naszej postaci je kupujemy i ona wtedy ma, można w niej wbijać większy level i to wszystko.
Do postaci.
Taki dodatek. A Sidek, jeżeli dobrze tłumaczę, takie stworki, co za nami latają albo chodzą, zależy, co potrafią.
Nie tylko stworki.
Bo jest też Titanium Man i ten niewidzialny Iron Man.
Takie stworki. Ale to mini Titanium Man i mini Iron Man,
Mhm.
czyli też będzie za nami chodził itp. No to na sklep to chyba tyle. Złotą kasę, jeżeli nie wiecie, skąd brać, to obejrzyjcie poprzedni odcinek. Przejdziemy do tego, co ogólnie ma gracz. Czyli widzicie, zrobiliśmy tego questa, kiedy wychodzimy ze sklepu, jako mówiłem.
A u mnie się jakoś nie zrobił. Oje, a nie, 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 nie,
Ja myślę, że już miałam zepsunego.
No.
zrobił się, zrobił.
This water is
Ja go miałam wcześniej zaliczonego.
I to teraz...
No i teraz ogólnie pokażę my też, co ogólnie gracz może. Przechodzimy do tej... Widzicie tą ikonkę w lewym górnym rogu? Jeżeli w nią wejdziemy, to mamy info, czyli obecny challenge, ile mamy goldów, ile silverów, ile ticketów. Możemy dowiedzieć się, czego chcemy o kupnie tego agenta. Kupić sobie goldy, to wszystko. My squad, czyli następne po info to pokazuje nasz skład oraz wszystkie postacie, które można kupić. Tutaj pokazuje, jeżeli klikniemy na jakąś postać, to ja gram Falconem, to pokazuje, ile brakuje do następnego levela. O, nawet niewiele mi brakuje do następnego levela. Tutaj pokazuje, ile można zdobyć życia co jakiś czas, jeżeli niżej zejdziemy pod exp.
O, mi też.
Jeżeli zejdziemy jeszcze niżej, to power attack, czyli odblokowywanie tych lepszych ataków. Tutaj mamy coś chyba, jak już się będzie miało tam tą lepszą tą, to się to odblokowuje. Hero Up to jest tylko Hero Up, to początkowe, czyli ten specjalny atak.
Mhm.
I obok niego jest Super Hero Up, czyli odblokowujemy go po 10. levelu, także. A teraz to są te ucieczki specjalne, jak to my nazywamy, to też patrzcie, od 5. levela następny, później od 11. A tutaj te medale. No to każdy medal jest za coś innego, są medale za pokonywanie tych zwykłych takich stworków, które się spotyka w misjach, za wygrane bitwy kartami, za przeróżne, przeróżne.
Mhm.
Rewards to są postacie, które można dostać za robienie misji. Je będziemy też prezentować już niedługo. Kwestia czasu.
O ile przejdziemy tę misję.
Fractals to tutaj z boku, gdzie jest to zdjęcie Spidermana Noira, czyli tą postać, którą, jak podejrzewamy się, można dostać, jeżeli się będzie miało 10. miejsce w tym takim, kto zebrał najwięcej fraktali.
Znaczy od pierwszego do 10.
Właśnie, tak? Ogólnie tutaj jakieś są inne rzeczy, ale nie będę się w to na razie zagłębiał. I przejdziemy teraz do samych fraktali, które mieliśmy wam pokazać już wkrótce. Także wychodzimy. A jeszcze miałem pokazać, tutaj jak jest Pick a Hero, to pod tą ikonką, w której byliśmy.
To jest...
Tutaj można sobie wybrać bohatera, sprawdzić, ile mu brakuje do następnego levela.
Ms. Marvel.
Pod spodem mamy te nasze seedy, co to tam mówiłem, że można je brać, ale żadnych nie mam na razie, także. A tutaj mamy ten, obok tych sidekitsów mamy ten czat, czyli możemy taki szybki czat, że możemy wybrać jak hello i mamy tu te wszystkie rzeczy. Tutaj mamy na górze mamy napisaną naszą tą nazwę naszą, co się losuje z trzech ogólnie słów. Ja mam Sir Optimistic Crane, Kabanos ma tam inną.
Ja mam.
I Olka też.
A, dobra.
I pod spodem jest nazwa naszego bohatera i który ma level. Także tutaj mamy...
I tu też jest level składem.
W prawym i lewym dolnym rogu mamy te planetki, ale to nimi zajmiemy się później. Na razie mniej więcej to tylko wyjaśniłem. Teraz przejdziemy do fraktali. No tak, także wiecie, fraktale można znaleźć w tych wszystkich światach, do których się przechodzi. To takie chyba różowe, czy jakieś tam kryształy jakby.
Kamienie.
Nie znam się do końca zbytnio na kolorach. No i je się daje temu łysemu typkowi z wielgachną głową jak Modok. To on się nazywa kolektor, klika się na niego po prostu i czy się przyjmuje transfer, czy nie, to przyjmiemy, żeby pokazać, jak to wygląda mniej więcej. I mamy, że tutaj jest nasze 12. No i osoba, która ma 10. miejsce, ma 1000 ileś, także mamy całkiem spore szanse, żeby wygrać, ale mniejsza z tym.
Mhm.
To by było chyba mniej więcej na tyle praktycznie w tym odcinku, w którym ja się ogadałem.
A ja siedziałem.
A ja nic nie mówiłam.
Także staniemy ładnie i się pożegnamy. Jak zwykle prezentując nasze boskie ucieszki.
Tak. No poczekajcie. Okej.
Siemka.
Siema.
Na.